Zajrzyjcie do Agnes. Agnes oswaja temat śmierci. Czy zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje z człowiekiem zaraz po śmierci? Ja zastanawiałem się nad tym wielokrotnie, bo jest to niejako część mojego zawodu, natomiast ja zajmuję się tymi sprawami już kiedy zmarły jest dawno w ziemi. Natomiast są osoby, które muszą się tym zajmować od razu, zaraz po śmierci. O jednej takiej osobie chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Tanatokosmetologia, czyli zajmowanie się zmarłymi po śmierci, przed pogrzebem, przygotowywanie zmarłych do pogrzebu. E, dziewczyna, o której chcę powiedzieć, ma niezwykłe zdolności artystyczne, ma umiejętność wydobycia piękna w niezwykle trudnej i delikatnej sytuacji. Działamy w bardzo bliskich sobie rejonach, bo my też zajmujemy się sztuką związaną ze śmiercią, tak jak i ona. Agnes, bo to jest o niej mowa, agneszzagrobu, ma bardzo rzadką umiejętność wydobywania piękna i podkreślania tego, co najważniejsze w człowieku. Codziennie w swojej pracy staje twarzą twarz z żalem i smutkiem. Agnes przynosi ukojenie ludziom w żałobie. Zajrzyjcie do Agnes. Wrzuciłem link do Agnes poniżej.